Siemanko, witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w kolejnym odcinku. Nic w otaczającej mnie scenerii nie wskazuje na to, o czym to będzie odcinek, ale poczekajcie, on się, mam nadzieję, dopiero rozwinie. Zaczynam nagrywać dzisiaj wieczorem, dlatego że właśnie przed chwilą przyszła do mnie paczka. Znaczy, nie jestem jakoś bardzo zaskoczona tą paczką, bo sama sobie zamówiłam to, co przyszło w tej paczce, ale jestem zaskoczona tym, że już przyszło. Spodziewałam się, że będzie jutro rano i wszystko będzie na bardziej wariackich papierach niż będzie, ale tak, przyszła już. Będziemy ją teraz otwierać, bo jest w niej coś, co chciałam Wam pokazać od dłuższego czasu. Chciałam Wam to pokazać, ale nie było kiedy i okazuje się, że mam na pokazanie Wam tego ostatnią szansę. A chodzi mi o to, co Koreańczycy noszą na plaży, w sensie o koreańskie stroje kąpielowe. Pokazywałam Wam kiedyś koreański strój kąpielowy sonu. Jeżeli nie pamiętacie, to gdzieś tu chyba będzie. I dziwiliście się, że jest z długim rękawem, że jest taki zabudowany. I mówiłam Wam, że jest to zupełnie coś normalnego i że o koreańskich strojach kąpielowych to moglibyśmy nagrać cały odcinek. I właśnie dlatego kupiłam sobie taki najbardziej typowy koreański strój kąpielowy. Zaraz Wam go pokażę. I w tym odcinku wspólnie zastanowimy się, czemu te stroje są takie, a nie inne. Pokażę Wam tylko, co wyskakuje, jeżeli wpiszemy strój kąpielowy, hasło strój kąpielowy w koreański najbardziej popularny sklep internetowy, czyli Coupang, czyli sklep, z którego mam te moje tutaj zdobycze. Jeżeli w wyszukiwarkę mamy hasło suyeonbok, czyli strój kąpielowy, to wyskakują takie rzeczy, czyli głównie zestawy, bluzka z długim rękawem i spodenki. Ten tu jest taki całkiem dziewczęcy, mogłam sobie wziąć taki. Coś takiego, no więcej zakrywa niż odkrywa. Dla mężczyzn, żeby nie było, też są takie. Są też stroje tego typu. W tym wszystkim strojów typu bikini prawie nie ma. Tutaj jest jakiś jednoczęściowy strój kąpielowy, tutaj też, ale są one na końcu listy, jest ich mniej niż takich strojów zabudowanych. I to jest ciekawe, to zawsze wszystkich zastanawia. To jest też coś bardzo typowego dla Korei, co w innych krajach spotkamy zdecydowanie rzadziej. One w Korei mają nazwę resi gady, czyli rash guard. I ta nazwa chyba funkcjonuje też w innych krajach. Zwykle takie stroje, wydaje mi się, noszą surferzy albo ludzie uprawiający sporty wodne. A w Korei większość ludzi takie nosi. Szczególnie to jest popularne nad morzem. Jak byłam kiedyś w lecie nad morzem, to jak jeden mąż wszyscy mieli długie rękawy, krótkie spodenki albo długie rękawy i nawet długie spodenki. Wszystko z takiego materiału jak strój kąpielowy. Jedyne osoby na plaży, które były w bikini, to byli obcokrajowcy, więc No, ciekawe, prawda? I to jest spowodowane tym, że Koreańczycy nie chcą się opalić. Widzicie na ulicach bardzo często, jak wszyscy chodzą bardzo poosłaniani od słońca, mają czapki, często mają długie rękawy po prostu chodząc. I w tym wszystkim chodzi o to, żeby się nie opalić, żeby jak najmniej tego promieniowania słonecznego przedostało się do naszej skóry. Koreańczycy po pierwsze uważają, że jest to szkodliwe, bo słońce tutaj, jesteśmy troszeczkę bardziej na południu i no słońce tutaj jest bardzo mocne, bez żadnej ochrony mocno potrafi opalić, ale przede wszystkim chodzi o kwestię estetyczną. Po prostu Koreańczycy nie chcą być ciemni i tutaj jest wiele powodów. Najsilniejszy jest taki, że po prostu opalenizna w Korei jest zupełnie niemodna, nie uważa jej się za atrakcyjną, jak na przykład w Europie. A po drugie, kojarzy się opalenizna z taką klasą robotniczą. Szczególnie u mężczyzn, jeżeli ktoś jest mocno opalony, to można się spodziewać, że pracuje na przykład na budowie. Praca na budowie to nic złego i prawda, murarz domu buduje, krawiec szyje ubrania, ale nic by nie uszył, jakby nie miał mieszkania. Ale Koreańczycy nie chcą, żeby ktoś myślał, że pracują fizycznie. Przyjęło, uważa się to za jeden z powodów. Nie wiem, na ile to oddaje rzeczywiście myśli ludzi, czy bardziej po prostu im się opalenizna nie podoba, ale chodzą bardzo, bardzo często w zabudowanych strojach, więc ja specjalnie, żeby sprawdzić taki strój, kupiłam sobie, tak naprawdę to mam już taki jeden strój, ale trochę wyrosłam, więc kupiłam sobie nowy w rozmiarze ciutkę większym. W drugiej części tego filmiku mam nadzieję, że uda mi się go pokazać w bardziej odpowiednich dla tego stroju warunkach. Taki jest to strój. To jest góra od stroju kąpielowego, zobaczcie. To jest wszystko z takiego materiału jak stroje kąpielowe. Ma zamek. Pod tym zwykle się nosi jakąś górę nie od bikini, tylko jakąś sportową, jakiegoś sportowego bikini. Więc tak wygląda. To jest na zamek. Można się rozpiąć, ale raczej mało kto to uskutecznia. I do wyboru zwykle są leginsy długie, albo leginsy z krótkimi spodenkami na nich, to jest bardzo popularna opcja, albo krótkie spodenki. I ja stwierdzając, że leginsy prawdopodobnie takie jak kupię na szybko będą i tak na mnie za krótkie, wzięłam krótkie spodenki, więc dół od stroju kąpielowego wygląda tak. To są takie krótkie spodenki w takim samym kolorze. Będziemy ten strój testować w warunkach plażowych. Ja jeszcze nigdy takiego stroju nie miałam na plaży, więc zobaczymy, jak to pójdzie. I na początku tego filmiku powiedziałam, że mamy niezbyt wiele czasu na nakręcenie tego filmiku, dlatego że kąpieliska w Seulu, których tak naprawdę jest bardzo mało, jak na Seul, na takie duże miasto, chyba z 4 naliczyłam takich z prawdziwego zdarzenia, są otwarte tylko do 20 sierpnia, czyli tak naprawdę jak to oglądacie, to one już są zamknięte. Ja to nagrywam w czwartek i w piątek, więc będę to nagrywać w jeden z ostatnich dni otwarcia kąpielisk. Dlatego musimy się sprężać i mimo że nie przyzwyczaiłam się jeszcze do tej strefy czasowej, to wstanę jutro I zbiorę się i pojedziemy na basen. Już Wam tylko pokażę, jak ten basen wygląda, bo nie wiem, czy mi się uda takie ujęcie zrobić z lotu ptaka, no raczej nie. Kąpielisko, na które się wybierzemy, wygląda tak. Tutaj obok jest rzeka Han, ta najsłynniejsza rzeka, którą zawsze nagrywam, jak przejeżdżam gdzieś obok. Najbardziej znana rzeka w Korei. Kąpielisko wygląda tak, ono nie jest połączone z rzeką, to są osobno baseny, nie ma żadnego połączenia, ale wydaje mi się, że jest bardzo fajne. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na serio. Więc jedziemy tam, a mówiąc jedziemy, nie mam na myśli mnie i Sonu, bo Sonu nie lubi, kiedy w basenie jest więcej wody niż do kostek, więc pojadę tam z moją koleżanką Kasią, którą już znacie z poprzednich odcinków, i zrobimy sobie taki babski wieczór, bo Kasia ma córeczkę w wieku Sonu, Inę, i ona ma takie samo podejście do basenów jak Sonu, maksymalnie woda do kostek, więc wykorzystamy chwilę wolnego czasu, jak dzieci pójdą do przedszkola, więc tak, życzcie nam dobrej zabawy. Mam nadzieję, że mi się uda w ogóle coś na tym basenie nagrać, no bo idziemy tam obie, chcemy być większość czasu w wodzie, więc logiczne by się wydawało, żeby wziąć jak najmniej sprzętu. Chyba wezmę po prostu tylko telefon i zobaczymy. Ja co jeszcze chciałam powiedzieć, że bardzo się cieszę, że to nagrałam teraz, bo rano na bank nie miałabym czasu, żeby nagrać jakikolwiek wstęp, bo ostatnio ranki wyglądają strasznie, bo tak jak po zmianie czasu jestem w stanie siedzieć do 3:00 w nocy i nie jestem zmęczona, Sonu zresztą też, to wstać w ogóle nie umiemy i wczoraj się nawet spóźniliśmy do przedszkola, tak że Sonu nie poszedł, bo zaspaliśmy. Wstaliśmy 3 godziny po odjeździe <laughs> autobusiku. Ale dzisiaj Sonu zasnął wcześnie, bo wybiegał się na dworze po wsze czasy, więc zrobię tutaj jakieś przejście. Sonu biegający, biegający, biegający i nagle pach, basen. Uwaga! Jesteśmy w <laughs> Kasia wita się z wami.
Nie, gorąco, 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 gorąco.
Ja nie nagrywałam tego, ale Kasia przed chwilą powiedziała, że następnym razem się...
Spotykamy się jesienią. Ja już więcej nie wychodzę w tę pogodę.
Tak, spotykamy się jesienią. Jest 33 stopnie co najmniej. Idziemy przebrać się w nasze stroje kąpielowe, które absolutnie nas nie ochłodzą. Musimy zrobić rozeznanie. Ja chciałam nagrywać odcinek, że Koreańczycy plażują w strojach z długim rękawem i z długimi spodniami, a tylko my będziemy takie mieć. <laughs> Wszyscy chodzą w bikini. Świat się zmienia, proszę Państwa. Ja, hot dogi! Zobaczcie moją ekscytację, ja bardzo lubię kąpieliska, to jest mój pierwszy raz w Korei. O, są maty!
제가 일반으로 조금 더우니까 스노우맨으로 드리겠습니다. 어, 예, 감사합니다.
O, <laughs> 감사합니다.
<laughs> 아, 잘 어울리겠다. 너무 덥습니다, 지금.
<laughs>
오, 예. Dobra, mamy matę. Na szczęście mamy gdzie usiąść.
Mamy matę. Mamy matę, mamy gdzie usiąść, zaraz się rozprawimy.
Kto by pomyślał, nie? Czy kto by pomyślał, na czapki nie wzięłyśmy.
<laughs>
Tak to jest, jak matki idą i muszą rano spakować dzieci do żłobka.
Tak, ja myślałam po prostu, żeby Sonu, nie wiem, wziął swoje łyżki do przedszkola, nie o własnej czapce.
Tak jest. Ina chciała parówki ośmiorniczki rano.
No, i kroiłaś.
I kroiłam.
Takie jest życie właśnie.
Że ostatnie, o czym myślałam, to była czapka.
<laughs> To będzie z tego taki odcinek dokumentalny. I będzie jak Kasia <laughs> kroiła rano parówki ośmiorniczki. <laughs> Trudne sprawy.
O, tutaj jesteś.
O matko, jak w tej wodzie musi być przyjemnie, Kasia.
O, zaraz jedziemy.
No. Dobrze, zobaczcie tylko tą matę. Idziemy się przebrać w kąpielówki. Kasia właśnie wyciąga kąpielówki. Szok kulturowy.
Kąpielówki, mój strój trzyczęściowy.
<laughs> Uwaga.
O nie, już kręcisz mnie tutaj.
Już kręcę, no.
Ja taka już jestem zgrzana.
<laughs> Kręcę, bo ja tu muszę pokazać twój strój kąpielowy, boski.
Nie. A, mój strój kąpielowy.
Tak, i mój też. Tak, to nasze stroje kąpielowe. To miał być odcinek pod tytułem Czemu Koreańczycy przychodzą na plażę w długich rękawach, ale głównie my mamy długi rękaw. Nie, no jest. Większość kobiet ma też długie rękawy. Nie dlatego, że się wstydzą, tylko dlatego, że słońce po prostu praży. Jak nie wiem, no to chyba się nie wierzy w filtry. W sensie on i tak się zmyje zaraz, nie? Na to słońce to taki filtr na ręce niewiele co da chyba.
No nie wiem. Ja nie ryzykuję.
Tak. Więc Kasia ma długie spodnie, ja mam krótkie, a może nie chcecie tego widzieć, nie? I idziemy do wody. O nie, teraz jest przerwa w wodowaniu.
O nie.
O, tak.
15 minut.
15 minut przerwy, to co może jednak jemy najpierw. Kasia mówi, że jest jej chłodniej w tym stroju, niż było przed chwilą w normalnych ubraniach. Ja też potwierdzam, że jest chłodniej. Oczywiście zaczęłyśmy od zwiedzania sklepu, skoro i tak nam zamknęli basen na 15 minut. Mrożona woda. Patrz, jajka są.
5,500원입니다. Weźmiemy sobie jajka?
O, 그리고 계란도 주세요.
뭐도 하나 드릴까요?
Jajka. 안녕하세요.
두 też hot dogu?
Mhm.
소떡소떡 하나랑요. 핫도그 하나 주세요.
Chciałam tylko powiedzieć, że to nie będzie na pewno dobrej jakości hot dog, bo tak na takich straganach zawsze są takie se, ale jak chcecie taki w Polsce, to w Katowicach są. Pokazywałam ostatnio. 45 stopni odczuwalna. Jemy gorące parówki. Co nam już zaszkodzi, nie? Już nic. Patrzcie na moją kiełbaskę. Najgorsza <laughs> kiełbaska taka. Kasia ma takie porządne. Ale ja zawsze pójdę na te hot dogi w tym, w cieście. Dobrze, nie można dużo gadać, bo nam się śpieszy do wody.
No już otworzyli.
No. Opuściłyśmy swoją parasolkę na rzecz siedzenia pod drzewem. Słyszycie te cykady? Ale cykają.
Wodą nadchodzę. Myślałyśmy, że trzeba mieć czepki, bo wszędzie było napisane, że trzeba mieć czepki. I rzeczywiście większość ludzi ma czepki, ale część wchodzi też w czapkach i nie ma problemu, więc teraz żałuję tego czepka.
Proszę mnie nie nagrywać!
Aha! Nie chcecie tego widzieć, ale skoro już weszliście w ten odcinek,
Wyglądam, jakbym uciekła z tego, z zakładu perukarskiego.
odwołuję żałowania tego, że mam czepek, bo przyszły dziewczyny, które siedzą koło nas i powiedziały, że ich wywalili w czapkach, więc dobrze było przyjść w czepku. To jest cyrk, żeby na basenie na zewnątrz mieć czepek. Nie wiem, może się po prostu koreańskie włosy wkręcają w turbiny filtrów bardziej niż... Całkiem spory ten basen.
Ja to chyba będzie musiała tak obejrzeć.
Kasia, jak ci się podobało w wodzie?
A, fajnie.
Fajnie.
Gra.
Nie jest surowe, nie? O matko, się przestraszyłam. Uwaga, nie chce nam się iść po jedzenie, więc będziemy jeść jajko.
Ale jak ja mam robić swoje?
Brązowe jajko! Takie jak na koreańskiej, wędzone, tak.
Wędzone, wędzone.
Takie jak na koreańskiej saunie. Tu też jest w sumie sauna. Ale nie, teraz jak siedzimy w tych mokrych strojach długich, to fajnie się siedzi, bo chłodzą bardzo. I jesteśmy w cieniu, więc bardzo przyjemnie. Co jem przez cały dzień, edycja basen. Hot dogi. Ja mam z ogóreczkami, Kasia ma z serem. Ser, ale wygląda, chemiczny ser, ale wygląda jak z jakiejś kreskówki, nie?
Chemicznym serem.
Ten hot dog. Ten ser. Próbuj. Czy dobre? Dobre.
No, chemiczny.
Ciekawe, czy moje ogórki też chemiczne. A ja mam kiełbaskę taką choby niezagrzaną. Recenzję kiełbasek tylko na kanale Pierogi z Kimchi. Ta lepsza od poprzedniej, ale nadal zła. Za szybko jestem wylotu z Polski, tam się najadłam dobrych kiełbasek i teraz nic mnie nie zadowoli. Po najgorszych hot dogach w naszym życiu idziemy znowu do wody. Jest godzina 12, po 12, już prawie 13. 35 stopni na dworze, czyste niebo, piękne, malutkie chmurki, powietrze też bardzo czyste dzisiaj, a tutaj jeszcze pół kąpieliska jest wolne, bo chyba po prostu temperatura przytłoczyła Koreańczyków, no i to, że jest dzisiaj dzień powszedni, a nie weekend. Tak mi się wydaje, że to może przez to. Wchodzę do wody z telefonem, bo w tym vlogu nic nie będzie. To jest jeden z lepszych dni w tym roku, a nic nie nagrane.
Tam jest statek.
Statek jest! Zbliżenie na statek.
Pioczą statek, to pioczą jest.
Kasia, zapozuj jak Koreanki zawsze. O matko, jaka balerina! <laughs> O, metro! O matko! <laughs> Najgorszy operator kamery, ja. Kasia cały czas pozuje, widzicie. To jest... Co? <laughs> W tle rzeka Han, o kolorze mniej zachęcającym do wchodzenia niż ten. Ta woda, ale to tylko farba w basenie. Nie, fajnie jest. Czysta ta woda, naprawdę. Jak na ostatnie dni otwarcia basenu spodziewałam się tutaj incydentów.
O!
Wywiad z wody możemy robić. Kasia, co u ciebie ostatnio?
Ale ja nie chcę w tym czepku, wyglądam jak łysa! Ja nie mogę tak w czepku!
Moda plażowa.
Ja mogę tak o.
Na wieloryba. Pierwszy i pewnie ostatni vlog z wody, bo zaleję telefon.
Do oka mi wleciało. Zmęczyłaś się już?
Tak. Może jeszcze raz? To się tak zmontuje, że będzie jedno fajne.
Prawie minuta, jak Wiola płynie przez basen.
Po kolejnej godzinie stania w wodzie kolejne wędzone jajko. Wydaje mi się, w Polsce na kąpieliskach nie ma takiego siusika, nie? Nie ma takiego czegoś. Wszyscy jak jeden siedzą na brzegu i jedzą. W ogóle, ja nie wiem, czy nas w ogóle słychać, bo tu cykady mają koncert, a port USB zalany i nie można mikrofonu włączyć. <laughs>
No.
Jakie masz wrażenia po plażowaniu na basenie?
Bardzo fajnie, bardzo fajnie.
Fajnie, nie? W ogóle nie ma ludzi.
Mhm.
Znaczy w sensie bardzo mało, jak sobie pomyślisz, że to jest 50 milionów.
Nie są w pracy, Wiola.
<laughs> No wszyscy są w pracy, ale mało, no. Mało jest ludzi na taką pogodę, że się chce człowiek... I woda ciepła, ale nie...
A może już wszyscy się wykąpali i tylko my zostałyśmy, zostały 2 dni.
Tak, może to być tak, no.
Może już wszyscy, wiesz, zaliczyli ten basen.
I mówi Stefan, idziesz nad wodę? Nie, ona już taka brudna, 2 dni zostały, a myśmy <laughs> przyszły, nie? Nie była brudna, bardzo czysta woda. Naprawdę czysta, zaskakująco. Nic w niej nie pływało, chyba ją czyszczą porządnie.
Nie, nie, czyszczą.
Bez incydentów.
Ale teraz dużo ludzi się zrobi, więcej.
Teraz więcej, ale tutaj zobacz, ile jeszcze pustych parasolek, no.
Tych miejsc.
Można sobie by było usiąść, o.
No ale tu wiesz, ludzie pod parasolami, a tutaj my w naturze.
No. Ale lepiej się siedzi w naturze. Lepiej chroni. Fajny widok. Taka plaża w środku miasta, nie? Tam jakieś super drogie apartamenty. Ciekawe po ile tam są z takim widokiem na rzekę Han i na basen. <laughs> Ale jeszcze trzeba powiedzieć, nie mogę z tą dziurką.
Ja taka czerwona, bez makijażu.
Weź, to właśnie dobrze wyglądasz. A ja jestem za blisko i wyglądam jak człowiek kciuk. Taki wiesz, że wystaje tylko taki <laughs> bez szyi. Człowiek kciuk. Jeszcze chciałam powiedzieć, że bardzo jest kulturalnie i wszyscy po sobie sprzątają, no nie? Wiesz, nie ma śmieci nigdzie, no i w wodzie też raczej nikt nie siusia.
Nie ma śmieci, nie ma.
Tylko śmieszne jest to, że trzeba w czepkach, bo to po prostu rujnuje zdjęcia i ujęcia, prawda? No i śmieszne.
Nadal jest mi smutno. Jeszcze jakbym mogła sobie włosy tak wypuścić z tego czepka.
No nie, to myślałam po prostu trzeba.
Tak o nie.
<laughs> Nie no. Zawsze, może lepiej, tak patrząc na swoją grzywkę teraz stwierdzam, że może lepiej w tym. A i jeszcze była między 12 a 12:40 przerwa na obiad, którą przegapiłyśmy, bo się zagadałyśmy. Znaczy może wtedy akurat jadłyśmy te hot dogi, nie wiem, ale wtedy długa była taka przerwa i nie można było wchodzić do wody. A i jeszcze jedną mam obserwację, to jest największe zagęszczenie obcokrajowców chyba w ogóle z miejsc, w których byłam w Korei. W sensie, wiesz, jak jesteś, to widać często obcokrajowców, ale nie w jednym miejscu, a tu na zamkniętym terenie, no już z pięć widziałam ręczników z obcokrajowcami.
No.
<laughs>
<laughs> Że namalowani byli na tym ręczniku?
<laughs> Nie, no z leżącymi na nich obcokrajowcami, nawet rodziny były całe.
Mhm, były z dzieciami.
No, dzieciami w ogóle obie jesteśmy narracja youtuberki po prostu.
Z dzieciami. Z dziećmi!
Dzieciami były. Ciekawe, co tam u naszych dzieciów.
No bo jeszcze w żłobku jest.
Moje też. A jeszcze dużo tu jest pływaków z ambicjami, takich w okularkach, którzy pływają jak na sportowym basenie, nie? Parę razy się wjechały w nas takie pływaczki.
No bo my to z Wiolą to przy porcie tylko się moczymy. To my to do sauny powinnyśmy iść, a nie na ten, na jacuzzi.
No tak. A, bo ja tam nie lubię, bo tam się na golasa. Wada stroju z długim rękawem. Warto kupić rękawy, które nie są za krótkie, bo potem się wygląda tak. <laughs> Uwaga, sytuacja zaludnieniowa, godzina 15 i zrobiło się tłoczno. Papa, baseniku! Na dowód tego, że nasze kąpielisko było w Seulu. Byliśmy tam kiedyś na górze, pamiętacie? Tak było. Kalorie spalone po pływaniu, więc prawda, trzeba nadrobić. Takie byłyśmy zaaferowane sobą i spędzaniem naszego babskiego czasu razem, że nawet nie powiedziałam Kasi, żeby powiedziała wam papa, więc mówię wam za nas obie papa! I dajcie znać, czy wam się ten basen podobał. Tak, to papatki.